Witam. Inna scenografia, inny kolor twarzy. Jesteśmy w Sopocie. Ostatnie cardio na przygotowaniach. Dzisiaj mamy środę. Eee, I starty są w piątek. Także dzisiaj robię ostatnie cardio, ostatni trening siłowy. Czwartek całkowity rest day najprawdopodobniej jeszcze zobaczymy. A piątek let the fun begin. No i co, tuptam sobie. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu już inny odcień skóry, to wczoraj przed wylotem, czyli o dwudziestej pierwszej robiliśmy opalanie natryskowe, żeby mieć bazę pod bronzer. Także pierwsza, e, pierwszy kolor już jest. Później tylko to przyciemniać tak naprawdę bronzerem, poprawiać oliwką i tak to będzie wyglądało. No ale to już w dzień startów. Waga dzisiaj na czczo, e, siedemdziesiąt pięć i osiem. Waga ostatnimi, ostatnie dwa dni się strasznie waha. Z racji, podejrzewam, na stres. Z racji, no w sensie na pewno na stres. Także zobaczymy. Wysłałem wstępny check-in do trenera e, i zobaczymy, co zadecyduje. Był, mieliśmy... Kurwa, się chyba zgubiłem. Mieliśmy wprowadzać jakieś zmiany, jak będzie problem z wagą. E, waga no zero przecinek osiem do zbicia, także do zrobienia bez jakiejś tragedii, ale zobaczymy, co trener na to powie. W planach aktualnie dotrzeć z powrotem do lokum. Jak się nie zgubiłem, to myślę, że dotrę, a nie wiem, czy się nie zgubiłem. I później śniadanko. W zasadzie nie śniadanko, tylko najpierw zakupy spożywcze, żeby mieć co wrzucić do mordy. Kurwa, jaki ciemny ciopak. Nara.
We just tryna lay back and relax while our heartbeats be racing. Now our eyes sitting low from the
No i cyk, śniadanko. Wrzucam składniki makro na ekran. Tu jest paka twarogu, pół paczki serka wiejskiego, pół paczki serka proteinowego, nektarynka, truskawki mrożone i tyle. Do popicia herbatka z pokrzywy i energol.
Chemistry, sexual tendencies. Now we feel energy all through Now we feel
Krojenie z grubym, edycja sopocka. Jesteśmy w mieszkanku. Robię sobie właśnie posiłeczek, e, obiad w zasadzie. E, rodzinka siedzi w knajpie, a ja szybko przyjechałem hulajnogą, żeby sobie zrobić posiłeczek do boksa i pojechać zjeść sobie z nimi. Mm, I tak, na posiłeczek, na obiad, posiłeczek przedtreningowy, bo dzisiaj robię ostatni trening, później będę jechał na siłkę. Mamy dwieście piętnaście gram brokuła, pomidora jednego dużego, zaraz go zważymy. Yy, ogóreczek, dwieście czterdzieści gram pomidora, osiemdziesiąt ogórka, tu mi się jeszcze robi sto pięćdziesiąt gram ziemniaków i w piekarniku dwieście trzydzieści gram indyka, czyli standardowa micha, można powiedzieć. O, skurczybyk się skończył. Standardowa micha jedzenia. Jak to przygotuję, pokażę, jak to wygląda, wrzucę makroskładniki na ekran i jadę, śmigam jeść. Robisz tak, cyk, cyk.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going. Well, all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. A five double O, Benz flaunting flashy rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes, it's like a dope fiend. It seems my main thing was to be major, paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and fifteen. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got four niggas and low riders and ski mask screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. All eyes on me.
Я сам будто себя наказал этим непониманием, е-е-е. Перестал себе тупо доверять тебе без устали, жаловался на людей. Караван гремел, негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мое, найди-ка меня скорей. Пустынями верными я кочевал до Песок глотал следы. И не надо быть тут пророком, чтобы понимать суету беды. Сам приволок эти плечо мыслями, выстрелами судьбы. Убивали во мне этого бога, что по сути был поводы.
All eyes on me. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life as a boss player. All eyes on me. The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility giving me charges. Lawyers making a grip. I told the judge I was raised wrong, and that's why I blaze shit. Was hyper as a kid, cold as a teenager. On my mobile calling big shots. On the scene major, packing hundreds in my drawers. Fuck the law, bitches, I fuck with a passion. I'm living rough and raw. Catching cases at a fast rate, balling in the fast lane. Hustle till the morning, never stop until the cash came. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory, the hoes is for the stress. This criminal lifestyle, equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker, let's get rich and real. Kick it, all eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. All eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me.
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Posiłeczek już ostatni, ostatnia wieczerza. Bardzo podobne ustrojstwo takie jak rano. Jest paczka twarogu, zamiast serka wiejskiego i proteinowego jest jeszcze pudding proteinowy zamiast tych dwóch rzeczy. Do tego nektarynka, truskawki. Wrzucę pełne składniki na ekran, makro na ekran. I do tego dobicie białka i tłuszczy, czyli dwa jajka, emki, czyli sto gram jajek, mozzarella light, pomidorek, przyprawy. I tak to się wszystko prezentuje. Wrzucam wszystkiego makro na ekran, składniki na ekran, jakby kogoś interesowało. Końcowy rozrachunek, jeszcze popijam do tego dwie herbatki z pokrzywy. I co, dwa dni? W zasadzie nie dwa dni. Jeden dzień. Jutro w planie jest nie robienie nic. Dzisiaj był ostatni trening, ostatnie cardio. Kroków też zrobiłem, już pokażę. Około no, czternaście, prawie siedemset, także dużo. Jutro w planie jest minimalna ilość kroków i odpoczynek.
No i co? Kończymy powoli. Jutro nic nie będę nagrywał raczej, także zobaczymy się dopiero już w dzień startów i w dzień ładowania. Weryfikacja ładowania i tak dalej, i tak dalej. Na razie. Yo!
Я сам будто себя наказал этим непониманием, е-е-е.